Hej wszystkim, jestem Lila i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o 5 aplikacjach, które albo ułatwiły mi życie, albo po prostu tak strasznie za nimi przepadam, że korzystam z nich dosłownie non-stop. Także bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do tych aplikacji. I pierwsza z nich, o której chciałabym Wam wspomnieć, to aplikacja Qute. Wygląda ona tak. A jest to aplikacja, w której możemy porównywać różne elementy naszej garderoby lub całe stylizacje, albo po prostu jakieś tam dodatki. Także to jest moja strona. Ja tutaj mam akurat kilka rzeczy, na które chciałam, aby ludzie głosowali, aby pomogli mi podjąć właśnie decyzję. Tutaj, jak widzicie, stroje kąpielowe, są też czokery. A jak właściwie korzystać z tej aplikacji? Więc jest to bardzo proste, po prostu klikamy tutaj przycisk dodaj i mamy tutaj dwa okienka, do których ja sobie teraz wstawię akurat zdjęcie. Mam tutaj takie shorty, na które nie mogę się zdecydować, jaki kolor powinnam sobie wziąć. Także dodaję do aplikacji, podpiszę, które shorty i dodaję do aplikacji, dzięki czemu ludzie będą mogli głosować i pomogą mi podjąć decyzję. Możemy także oczywiście głosować na rzeczy, które zostały dodane przez innych użytkowników. Wystarczy przyciągnąć przycisk Vote na daną stronę. I już mamy zagłosowane. Także bardzo często, kiedy mi się nudzi, to sobie po prostu głosuję na to, co bardziej mi się podoba. Możemy także oczywiście skomentować. Także jest tu bardzo dużo opcji, a moja ulubiona opcja to dodawanie rzeczy do swojej garderoby, czyli klikamy na zdjęcie i dodajemy do garderoby, dzięki czemu mamy to tutaj w swojej garderobie i możemy łatwo do danego zdjęcia wrócić, co jest moim zdaniem świetnym rozwiązaniem. Aplikacja ta jest dostępna zarówno na iPhony, jak i na Androidy. Link do jej pobrania możecie znaleźć w opisie na dole. Aplikacja również posiada stronę desktopową i oczywiście link także znajdziecie w opisie. I co jeszcze jest fajnego, to to, że aplikacja będzie miała aktualizację, w której będzie zakładka Others, czyli inne, gdzie będziemy mogły porównywać rzeczy pozamodowe, co też jest bardzo fajnym rozwiązaniem według mnie. Także to jest pierwsza aplikacja, w którą się na maksa wkręciłam i od której nie mogę się oderwać, dosłownie całymi dniami przyciągam i głosuję na różne rzeczy. Także polecam Wam też się Zarejestrować do tej aplikacji i moja nazwa użytkownika to oczywiście Lila Janowska. Także tam możecie mnie znaleźć i możecie mi pomóc w podejmowaniu najróżniejszych decyzji. Kolejna aplikacja nazywa się Anam albo Unum, jak chcecie to wymawiać, a jest to aplikacja, dzięki której możemy kreować cały wygląd naszego Instagrama. Mój Instagram na chwilę obecną wygląda tak, a tutaj mam już kolejne zdjęcia po kolei, które sobie zaplanowałam, że dodam, także widzicie troszkę przed innymi. Jest to bardzo fajna aplikacja właśnie, w której możemy zmieniać kolejność zdjęć, możemy sobie właśnie projektować, jak będzie wyglądał nasz Instagram. Możemy wziąć jedno zdjęcie i zamienić z drugim, zobaczyć, jak lepiej wygląda. Możemy wszystko sprawdzać w najróżniejszych kombinacjach, jak będzie wyglądało w przypadku dodawania kolejnych zdjęć, także to jest też bardzo fajna opcja. I tutaj też dodawanie zdjęć jest na maksa proste. Ja sobie dodam akurat może to. Mamy tutaj też bardzo łatwą edycję zdjęć, także możemy sobie to zdjęcie edytować i oczywiście możemy sobie dodać do wszystkich i zobaczyć, jak to wszystko razem wygląda, czy pasuje, czy nie pasuje, czy możemy dodawać, czy lepiej jeszcze się powstrzymać. Także jeżeli chodzi o osoby, które bardzo interesują się Instagramem i które chcą, aby wyglądał on po prostu schludnie i jak najlepiej, to ta aplikacja jest właśnie dla nich. Kolejna aplikacja nazywa się TV Time. Jest to też jedna z moich ulubionych aplikacji, ponieważ mam tutaj wszystkie moje seriale w jednym miejscu. Może nie wszystkie, bo ostatnio jak liczyłam, to przez całe życie obejrzałam jakoś 30 seriali, albo troszkę nawet ponad. Także jeszcze szukam seriali, których tutaj nie mam, które obejrzałam. Jak możecie zobaczyć, na oglądaniu seriali, które tutaj mam, spędziłam miesiąc, 12 dni i 21 godzin, także całkiem sporo. Mam tutaj akurat chyba 25 seriali łącznie i są to seriale, które oglądałam i które polecam. Mamy tutaj także zakładkę nadchodzące, czyli wiemy kiedy, w jaki dzień, jaki serial wychodzi, kiedy powinniśmy się go spodziewać i kiedy chcemy go obejrzeć. Możemy tutaj też obserwować oczywiście ludzi. Ja obserwuję tutaj Sandrę. O, może nawet nie wiedziałam, że jest tutaj opcja, żeby sobie porozmawiać z Sandrą. <laughs> Możemy sobie też tutaj odkrywać, wyszukać fajne seriale. Na przykład klikniemy w jeden, mamy tutaj komentarze, możemy sobie wszystko zobaczyć, przeczytać opinie. Także naprawdę bardzo dużo fajnych opcji i fajnie, że mamy te seriale w jednym miejscu Widzimy o nich dosłownie wszystko. Także dla mnie i dla maniaczek seriali jest to aplikacja po prostu idealna. Kolejna aplikacja to FaceTune. Jak widzicie, mam tutaj już dodane zdjęcie. I jeżeli chodzi o tę aplikację, to uwielbiam ją właśnie za wybielanie, ponieważ jak widzicie, mój Instagram jest dosyć biały i ja bardzo często korzystam z tej aplikacji właśnie do wybielania tła na moich zdjęciach, ponieważ robię zdjęcia na białym tle, ale nigdy nie są one wystarczająco białe. Koszulkę też sobie wybielę, żeby zdjęcie wyglądało czyściej i widzicie, różnica jest naprawdę spora. Mamy tutaj też takie fajne opcje jak wygładzanie, możemy sobie wygładzić naszą buzię. Także bardzo fajna opcja, możemy sobie tutaj podkreślić na przykład oczy i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj kilka bardzo fajnych funkcji, z których ja korzystam najczęściej. I oczywiście zapisujemy sobie zdjęcie. Niestety ta aplikacja jest akurat płatna, ale i tak ja bardzo polecam w nią zainwestować. I ostatnia aplikacja, o której chciałabym porozmawiać, jest aplikacja Pinterest. Tutaj jest moje konto. Jak widzicie, mamy całkiem sporo tych tablic. A o co chodzi w tej aplikacji? Więc tworzymy tablicę inspiracji, można powiedzieć takie trochę moodboardy, coś takiego. I wyszukujemy tutaj zdjęcia. Jeżeli jakieś zdjęcie nam się podoba, to po prostu je zapisujemy i dodajemy do danej tablicy, którą mamy już wcześniej zapisaną. Jest tutaj bardzo dużo fajnych zdjęć, którymi można się zainspirować. Często właśnie sprawdzam tutaj makijaże, patrzę, jakie makijaże ludzie wykonują, co jest teraz na topie i ta aplikacja działa cały czas na bieżąco, czyli wszystkie najnowsze trendy właśnie tutaj się znajdują. Jeżeli nie wyszukuję najnowszych trendów na Instagramie, to właśnie patrzę na Pinteresta, bo tutaj możemy znaleźć tego naprawdę dużo. Jak teraz widzicie, to cały czas nowe zdjęcia dochodzą. Także jest to chyba moja ulubiona aplikacja. Pokażę Wam moją tablicę z makijażami. Naprawdę jest czym się inspirować, naprawdę coś pięknego. O, szczególnie ten makijaż kocham. Także bardzo Was zapraszam też do zaobserwowania mnie. Także jeżeli macie konto, to możecie też podać na dole, a bardzo chętnie sprawdzę i może Was zaobserwuję. No i to by było już wszystko. Tak prezentuje się moich 5 ulubionych aplikacji. Jeżeli macie ochotę na filmik, co znajduje się na moim iPhone'ie, to koniecznie dajcie mi znać na dole. Bardzo chętnie taki filmik także dla Was nagram. Jeżeli chcecie również filmik, jak edytuję moje zdjęcia na Instagrama, to również dajcie mi znać na dole, też chętnie coś takiego nagram. Linki oczywiście, o których wcześniej Wam wspomniałam, macie w opisie. I dajcie mi jeszcze znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione aplikacje, bez których po prostu nie możecie żyć. No i ja się już z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa! Mua.